Ja już na siłce byłem na treningu, człowiek.
Pudzianowski? A ty co?
Siema. Batman? Jak on? Dobrze?
No.
Siema.
Ciao!
Idziecie się na siłownię?
Po ciemku się ubierałeś?
Już jestem po.
Po ciemku się ubierałeś? Nie było.
<laughs>
Nie, w piżamie od razu, wiesz? Wygodniej.
Idziesz coś zjeść?
No to czekaj na mnie, ja to dlatego. A ty byłeś na siłowni?
No, jeszcze to.
A on ma dziarę teraz, wiesz, panuje z dziarą.
Chodź, idziemy zjeść.
No
No dawaj, jaki masz
Tak, ucięty jestem.
Ty już na siłce?
A idzie
Trochę widać.
8-9.
Jest i Trypson!
Siema!
Eliskę proszę.
Siema!
Jak tam dzidzia? Eliskę pozdrów, pamiętaj. Tam na kawkę z nią muszę standardowo.
Słuchaj, dojdę do siebie, się biorę za siebie.
Patrz, rybka, nie?
Grande, grande show.
Patrz, Francja już. O!
Siema.
Może.
Bonjour, monsieur.
Ale stylówkę ma ze Stanów Zjednoczonych ryba, nie z Francji.
Po żewłaku.
Po żebłaku. Słynna stylówka z Chicago Bulls, jak rozumiem.
Już nie Rosja, nie?
No nie, już widać, wiesz. Widać, że nie ta moneta już.
W Rosji to wiesz.
Chociaż ten łańcuch jest...
Sandały i białe te. I białe skiery, nie?
Ale ten łańcuch raczej jeszcze postrosyjski, wiesz?
Nie, no proszę cię.
Dobra, ty zawijaj się już mało lat, bo tu poważne interesy będą.
Nie było mnie i już wszystko ten, tak?
Co jest?
Zginęło, nie?
Tak.
Bo dzwoniłem do Pawki, nie ma moich butów, nic nie ma, klapek.
No, że on już myślał, że ciebie nie będzie.
4-3?
No tak.
Klapersony?
Klapki? Okay.
Chcesz klapki? No wiesz, już będziesz miał komplet. Co chcesz jeszcze?
A co, to są do chodzenia?
Tak.
Czy do biegania? A, no to te ważone. Wiśnia, stęskniłem się za twoją kamerką.
No to widzisz, wreszcie <laughs> będziesz mógł... Będziesz wreszcie mógł występować. Ale to...
Nie pisałeś na Twitterze, śpicie. Będzie od dzisiaj, tak?
Od dzisiaj.
Brawo.
Jak mógłbym nie nakręcić człowieka, który zawsze występuje? Przecież to najczęściej pokazujący się człowiek przed kamerą. Tomasz Jodłogan.
No 1%.
Siema, wariat.
Siema.
Co to za raper?
Zajechany czy nie?
MC Rybu.
Murzyn.
Zajechany?
Czemu?
Jedyny człowiek bez urlopu tutaj.
Czekaj, wezmę.
Jodła to jest ten, cały rok, nie?
Obojętnie, wiesz?
No, ja
Numery nie grają podobno.
Ty zawsze po Wawrzynie chciałeś iść.
Po królu, tak? Dobrze jest. Widzę, że nie opuszcza humor, nie? Ale włosów coraz mniej.
Cześć! Cześć!
Torba mi nie przyjechała. No.
I co ty byś chciał?
No wszystko.
Nie za podobno. Ryba mówi.
Cywilki mam ci załatwić, czy co?
Nie, buty, klapersony znalazłem.
Ty, powiedz Wiśni, jak od piekarza nie odbierałeś tego.
Ponoć oferta na stole, a ty nie odbierasz telefonów.
Nie.
Ty idź do fryzjera, co?
Z Romy dzwonili.
Ta, z Romy jakbym chciał, to od razu bym poszedł, człowieku. Kupili chłopa za 15 baniek.
Słyszysz?
Woli chłopa za 15 baniek niż jędzę. <laughs> Czy? Dzisiaj wieczorem mają mi dać znać następnym rejsem. No jak dzisiaj nie, jak dzisiaj nie przy, to jutro.
No to jutro.
A co, bagaże? Tak?
No. Butów nie mam do grania, wiesz. Buty to mi dał stare te.
Masz tutaj buty.
Ale gdzie te bagaże zostały?
Dawaj buty, człowieku.
W Moskwie?
To już trzecia para.
Grałbyś we Francji?
Zobacz, para.
Słuchaj.
Tata, brat chodzi i ja.
Jędza, grałbyś we Francji jak poważny piłkarz.
Nie miałbyś takich problemów.
Nie miałbyś takich problemów. A oferta z Bordeaux na stole, a on nie odbiera telefonu.
Przestań, Bordeaux, ty, proszę cię, panie.
Tutaj, komplet.
Na 15 miejscu skończyli, tak? No ja co roku walczę o najwyższe cele.
Chyba najwyższe cele. Jędza odchodzi i Legia ma Ligę Mistrzów.
No ale z jakimi drużynami, proszę cię, tak? No jak?
Ty, ja żonaty jestem!
Nikt nie powiedział, że będzie dla No za stare, spokojnie. A teraz Tosia.
Nie no,
tak, dziewczyny, co wy robicie? Odrywamy. Dobrze, to, a potem dla Gabriela, dla Kacperka. A co ty myślisz, ja robię cały czas? Podwójnie zbieram. Jesteś kochana. A teraz tak, dla Darka. A jeszcze dla Darka.
Ty Kapi ma dwie? A skąd ty dwie wziąłeś?
Mam za Mistrzostwo Świata.
Nie ma to jak praca. Tak, mieszkać. Potem dla Kacperka kolejna.
Nie gra już fochy, nie?
W końcu zagra coś może.
Patrz, nie graj fochy.
Co? Coś zagrasz.
Powiem ci, a wiecie, czemu nie gram?
Już nie chcę.
Co? Powiedziałem od pierwszego momentu, od pierwszego dnia, kiedy przyjechałem, że jak nie będę miał czwórki, to nie będę grał.
Bo masz Jordana teraz numerku.
Ale to już niedługo się zmieni.
Tak?
No.
A kto ma czwórkę?
Nie, powiedziałem, ten kto ma czwórkę nie wyskakuje z klubu. Zobaczymy od następnego meczu.
A to, że postój trochę. Bo ostatnio widziałem tam wokół przy linii cały czas. Ale powiem szczerze, że ja ostatnio na przykład się chciałem może nie tyle utożsamiać, to chciałem jakby emocjonalnie wesprzeć kolegę. I tak on biegał wzdłuż linii, tak ja ostatnio też sporto pobiegłem sobie, <laughs> na rozgrzewkę pobiegłem.
Są sceny, które mogą zostać nagrane?
Są.
Są.
<laughs> Ale jaki masz ten? Patrz, patrz.
Dwie kreski.
Od już tego? Od Hamsika fryzjer?
Nie, dziewczyna zrobiła, podrapała mnie.
<laughs>
A mówiłem, że następnym razem, żeby mnie 3 razy podrapała.
Już taki bardziej styl, wiesz.
No.
Wstępny, wczesny Pogba.
No nie.
Ale wczesny.
Nie, już mi się nudziła tamta.
O, dobrze, dobrze.
Fryzjer do mnie, że zrobimy coś, jakąś kreskę. Mówię, że a, możemy coś zrobić. No i zrobiłem tu jedną taką małą, nie podobała mi się i zrobiliśmy drugą. Już trochę lepiej, ale... <laughs>
Widzisz, ale to jest czasem geneza, nikt nie wie, że to... Ktoś myśli, że to tak zaplanowane.
No dokładnie, to nic nie zaplanowane. Czysty przypadek.
O, tu pełen ten.
A podoba się czy nie?
No to już zostawmy, żeby widzowie ocenili.
Szału nie... <laughs> Szału nie ma. Szału nie ma.
Ale szał jest w Napoli, co?
O, tam jest szał.
Powiem ci tak, porównaj Arłamów, co się działo, do Napoli.
Arłamów.
Gdzie też mówili, że był szał.
No zależy, no bo tam na przykład na obóz, jak był tam obóz w Weronie, no to tam przyjechało 40 tysięcy ludzi.
No.
Na obóz kibiców Napoli, tam tylko żeby tam mieszkać i być z drużyną.
No. No. No to właśnie chodzi o to, że tam jest taki szał na co dzień.
No, ale jak są treningi, no to tam wiesz, jest pod 300-400 osób pod bazą, ale to nie jest jak w Arłamowie, nie? Tylko w Arłamowie to było tydzień, a tam jest codziennie.
Tam jest codziennie jest przez cały rok, no.
No, przez cały rok, także.
Tam się nie nudzi.
No.
Nie, no na pewno pod względem takim kibicowskim, no to naprawdę absolutnie top, w sensie te ludzie są tacy zakręceni na punkcie futbolu, tak jak religia, nie?
Tam jest tylko...
Traktują nas naprawdę fantastycznie. Od restauracji, przez które tak naprawdę, w których nie musimy płacić, do zakupów, na wszystko, nawet jak już są takie momenty, że naprawdę nie da się nie zapłacić, no nie wiem, idę do sklepu po jakieś rzeczy, no to dostanę taki rabat, że wiesz, się śmiać se.
Teraz ciebie żona będzie wysłać na zakupy, no. Czy żona?
No. Dziewczyna, dziewczyna, dziewczyna.
A dziewczyna.
No nie, no pod każdym względem naprawdę. Pod każdym względem traktują nas, idę do sklepu, przykładowo kupuję tam jakieś rzeczy spożywcze i tak dalej. Oni mówią, żebym następnym razem nie przyjeżdżał, żebym tylko adres podał i co chcę.
Tak?
I że przywiozą mi do domu, no. Naprawdę.
To jest życie. To jest życie.
Pod tym względem jest masakra. Na stadionie też jest fantastycznie, nie?
Ale... A jak język?
Tylko no uczę się, nie? Uczę się.
Karol mówi, że... Ale bo tam szybko się rozumie, nie? Bo on...
No właśnie, no jest dość łatwy język, trzeba przyznać. Przy holenderskim to jest łatwy język.
Ale masz jednego gościa, co ci pomoże z językiem.
No, mam dwóch w sumie.
No w sumie tak, no bo Igor też mówi świetnie już po polsku, nie?
Igor i Ziele.
I Giocatore.
No, to fajnie, no. Będę się uczył na pewno.
Dobrze.